Dzień dobry, dzień dobry, cześć Asiu. Wszystkiego dobrego z nad naszego firmowego kubka. Co tam u Ciebie?
Dzień dobry, cześć. A dziękuję, bardzo dobrze, wszystko w porządku. Justyna, jakieś nowe statystyki słyszałam, że przygotowałaś, a pochwal się, co my dzisiaj będziemy robić, o czym będziemy rozmawiać. Ciekawa jestem.
Ach, Asia, no tydzień temu i dwa tygodnie temu rozmawiałyśmy o nowych technologiach i o sztucznej inteligencji. No ale prawda jest taka, że w dużej mierze ta sztuczna inteligencja jest z nami na co dzień w naszych telefonach. W naszych telefonach, w których no, jesteśmy cały czas online i to poczucie bycia online towarzyszy nam od już kilku lat. I właściwie trudno jest nam przestać być online, sprawdzać, aktualizować, być na bieżąco, w kontakcie ze wszystkimi i w pełnej wiedzy na temat wszystkiego, co się dzieje na świecie, pożary w Kalifornii, wybory w Stanach Zjednoczonych, wyniki, no, no właściwie cały natłok myśli, gmatwanina myśli i informacji jest z nami cały czas. No i bardzo ciężko jest nam się z tego wyrwać i bardzo ciężko jest nam odpuścić, czyli na przykład nie sprawdzać czegoś, e, informacji czy naszych social mediów przez jakiś e, nawet krótki czas w ciągu dnia. A to, co nas blokuje, to jest tak zwany syndrom FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli zjawisko, które, no o definicjach to jeszcze może powiemy, ale co najgorsze, zjawisko, które dotyka ogromnej części z nas, właściwie co szósty Polak cierpi na ogromne FOMO, a siedemdziesiąt procent z nas po prostu odczuwa lęk przed wypadnięciem z obiegu informacyjnego i zaraz o szczegółach pewnie sobie więcej powiemy. A co najbardziej niepokojące, to w tym najmłodszym pokoleniu, takich właśnie młodych nastolatków i starszych nastolatków, ponad dziewięćdziesiąt procent ma już to zaburzenie, bo tak to trzeba chyba nazwać, czyli właśnie takie, taką niemożność odpuszczenia całego strumienia informacji, bo coś tam super atrakcyjnego się może dziać. Więc problem jest potężny i dla dorosłych, i dla młodzieży, co szczególnie alarmujące. No i myślę, że o tym warto byłoby dzisiaj pogadać. Co ty na to?
No, powiem Ci, że temat jest bardzo ciekawy, trochę go zgłębiłam. Nie nazwałabym go zaburzeniem, ani um, nie szłabym tutaj w kierunku um, dysfunkcji. Wiesz, to jest gruby temat i ja bym go podzieliła w ogóle na dwie części, bo on ma swoje takie i dobre i złe strony. I tak trochę historycznie dzisiaj może zaczniemy od tych dobrych. Podzielimy go w ogóle na dwa odcinki. Nie wiem, czy kojarzysz, ale tak trochę historycznie pójdziemy sobie. W latach dziewięćdziesiątych modne były harlekiny. Pamiętasz? Takie książeczki różowe.
Tak, w kioskach ruchu i na dworcach można było kupić.
Dokładnie. Ja znam wiele osób, które w tamtych czasach miały całe półki, rozumiesz, wszystkich harlekinów. I to było też uzależnienie, to też było FOMO. Także wiesz, popatrzmy na to wstecz. Każdy z nas miał jakieś takie swoje nawyki szukania informacji. Wtedy pamiętam, był dziennik telewizyjny i wieczorem wszyscy siadali i oglądali, tak, no bo byli ciekawi, co się dzieje. Nie było internetu, ale była telewizja i była prasa codzienna. Nie wiem, czy ty pamiętasz, ale mój dziadek zawsze chodził po gazetkę, potem otwierał ją sobie przy śniadaniu, czytał i sprawdzał, co się dzieje na świecie, co się dzieje w kraju. No to można powiedzieć, że nasi rodzice, dziadkowie i my też mieliśmy FOMO w tamtych czasach, tak? Co myślisz?
No nie, nie, bo to wiesz, czym innym jest y, chęć dowiedzenia się o świecie i śledzenia jakichś informacji w dawkach zdrowych, a czym innym jest bycie całą dobę online. To myślę, że tu ta granica jednak jest do wyznaczenia.
No dobra, no to jeszcze jedna ciekawostka. Mówisz, FOMO to jest takie nowe zjawisko, które zostało zlokalizowane, z tego co kojarzę, na początku lat dziewięćdziesiątych, aczkolwiek tak mocno opisane dopiero w ostatnich kilku latach. I są już bardzo fajne raporty na ten temat, ale ja sobie przypominam, że na studiach, jak studiowałam psychologię, uczono nas o takim zjawisku jak pragnienie mimetyczne. Słyszałaś o tym?
W pragnieniu mimetycznym nie.
No właśnie, no i teraz posłuchaj, bo to jest ciekawe. Jak słyszę FOMO, od razu kojarzy mi się to z pragnieniem mimetycznym, no bo FOMO to jest taka e, potrzeba, to jest takie pragnienie, żeby ciebie coś nie ominęło, prawda? Dlatego sprawdzasz, czy przyszedł S M S, czy przyszła wiadomość, czy ktoś gdzieś tam coś zrobił, żeby ciebie coś nie ominęło, czyli takie pragnienie. Wyobraź sobie, że był taki filozof i antropolog francuski, nazywał się René Girard i od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku do mniej więcej siedemdziesiątego ósmego roku badał zjawisko pragnienia mimetycznego. Pragnienie mimetyczne zostało ostatecznie zdiagnozowane i opisane przez niego w siedemdziesiątym ósmym roku, czyli czterdzieści sześć lat temu, jak dobrze liczę, tak? E, czyli dość dawno. I on taką e, e, trójskładową definicję e, wtedy e, poczynił, która mówiła o tym, że jest obiekt, jest przedmiot, obiekt, jest model i jest podmiot. W związku z tym chodziło po prostu o zazdrość, czyli jeżeli dziecko chciało mieć jakąś zabawkę, miało taką potrzebę, no to dlatego, że inne dziecko miało tą zabawkę. Czyli z obserwacji wynikało, że jeżeli dzisiaj mamy jakieś fajne ciuchy, które, które noszą influencerzy, no to to jest pragnienie mimetyczne. Czyli zobacz, FOMO można powiedzieć, że było zdiagnozowane już dużo wcześniej, bo to jest to samo, tylko trochę w innym wydaniu, w innych narzędziach. Kiedyś, nie wiem czy pamiętasz, ale sąsiad sąsiadowi e, e, zaglądał przez okno, patrzył, co się dzieje. No, dzisiaj wystarczy wejść na Facebooka i wiemy, że ktoś gdzieś wyjechał, coś się Kiedyś były po prostu sąsiadki, które donosiły między sobą, a Facebookiem był trzepak, na którym siedzieliśmy jako młodzi ludzie i przekazywaliśmy sobie informacje, co się dzieje, kto gdzie, z kim i tak dalej. Więc to pragnienie mimetyczne tej informacji, co się dzieje u kogoś, już zostało stwierdzone dużo wcześniej, tylko dzisiaj mamy technologię, czyli można powiedzieć, że wszyscy jesteśmy chorzy, uzależnieni, zaburzeni. Nie, nie poszłabym w tym kierunku. No i co ty na to, pani socjolog?
No wiesz co, i tak i nie. To znaczy, powiedziałabym, że może mechanizm jest podobny, ale jednak żyjemy w takich, w takich czasach, no w dziwnych czasach, takiej całkowitej, jakby całkowitego połączenia wszystkich ze wszystkimi. I właściwie nigdy nie byliśmy w takiej kondycji, która nas podłącza do wszystkich źródeł informacji, ale i gratyfikacji natychmiast. I myślę, że to jest trochę inna sytuacja, bo nie tylko zaglądamy ludziom do domów, ale oczywiście media społecznościowe są głównym teraz takim naszym trzepakiem i oknem podwórkowym, bo nie tylko zaglądamy ludziom, których znamy, ale najfajniej zagląda się tym, których nie znamy. I to jest też wartość, która płynie, no, czasami wątpliwa, ale jednak jest to wartość, która płynie z nowych mediów i z tego właśnie połączenia z całym światem, że możemy przekraczać granice czasu, przestrzeni, miejsca i kontaktów. I przecież nikogo nie muszę znać, żeby wiedzieć, co u niego słychać. No ale to, co tutaj się...
Chodzi o to, że info, chodzi ci o to, że informacja szybciej dociera, po prostu.
Ale też docierają tam, gdzie ja bym nie zajrzała przez okno, bo przecież mogę zobaczyć, co jest u kogoś po drugiej stronie świata, co jest u kogoś w innym mieście, co jest u kogoś w innej strefie czasowej, więc jakby ten natychmiastowy przesył to nas...
Tak. Mhm. Dlatego kiedyś była telewizja, Justyna, i telewizja była takim łącznikiem, radio.
Ale nigdy nie było tego w czasie rzeczywistym, Asia. Kanały pod tytułem T V N czy T V P czy inne dwadzieścia cztery, te, które transmitują całą dobę, to też jest ostatnich kilka lat, więc ten stan, że my cały czas wiemy, jest stanem zupełnie nowym, ale to jest jedna rzecz tylko ta informacja.
Tak, tak. Mhm.
A druga rzecz to jest to, że jesteśmy w cały czas jakby podłączeni do kroplówki z gratyfikacją natychmiastową, czyli ja zagram w grę, dostanę coś, ja odpiszę na wiadomość, dostanę serduszko, ja wrzucę posta, dostanę trzy serduszka. I to jest, myślę, coś, czego nie było wcześniej i to FOMO jest takim zjawiskiem jakby niemożności odcięcia się od tych natychmiastowych bodźców, więc to jasne, historycznie to i Georg Simmel, wiesz, w dziewiętnastym wieku pisał o naszym przebodźcowaniu, które powoduje u jednych nerwice i rozmaite takie, wiesz, zaburzenia nadmiaru, a u innych, i o tym pisał, powoduje blazę, czyli takie całkowite znieczulenie się na to, co widzimy i to obserwujemy dzisiaj w kontekście niejakiego brain rotu, czyli takiego właśnie odmóżdżenia, zgnilizny umysłu, jak nasze dzieciaki i dorośli scrollujemy przez ten telefon bzdurne filmy, które nic nie wnoszą, to mamy całkowitą blazę i naprawdę mało co nas jeszcze dzisiaj rusza. I myślę, że pod względem kondycji człowieka to jest jednak zupełnie inna sytuacja, gdzie my mamy wszystko natychmiast, a jeżeli mamy, to chcemy tego natychmiast, a jeżeli nie możemy tego dostać, czyli zostawiam telefon, jak idę na basen, no to mam frustrację przez godzinę, co tam mogło na mnie y, czekać, czy też co tam mogło do mnie przyjść, a ja tego nie wiem i natychmiast nie dostanę. Więc trochę bym powiedziała, że to jest podobne do tego mimetycznego pragnienia, o którym powiedziałaś, ale jednak skala i taki przełom jakościowy w tym sprawił, że to jest zupełnie inne zjawisko i tego będę bronić, aczkolwiek jak zawsze możemy się nie zgadzać w sposób konstruktywny.
Ale zgadzamy się, Justyna, bo to chodzi o to, że pokazałam tą część historyczną, że to nie jest coś, co nagle powstało i tutaj wszyscy teraz będziemy mówić, że to jest nowe zjawisko.
I to jest...
Ono było, tylko się po prostu rozwinęło, bo rozwinęły się technologie. I zgadzam się z tobą w stu procentach z tym, co powiedziałaś. I teraz możemy dopiero przejść do tego, żeby diagnozować, co to jest i żeby pokazać tą część uzależnienia i nieuzależnienia, bo nie możemy powiedzieć, że wszyscy są uzależnieni, bo wszyscy używamy medii, mediów społecznościowych, ale no właśnie, są różnice. To tak naprawdę ci, którzy chodzą z telefonami po ulicy, przechodzą przez pasy w autobusie, no to oni wszyscy muszą czy chcą. No i to jest pytanie już bardziej zindywidualizowane, tak? Bo może akurat ktoś coś sprawdza, bo dostał ważną informację, więc y, musimy też to wszystko porozdzielać i poukładać. Ja bym zaczęła od tego, że są pewne mechanizmy rozwoju FOMO, prawda? I to jest tak, że są pewne czynniki predysponujące, takie jak na przykład niska samoocena. Jeżeli ktoś ma niską samoocenę albo tendencje perfekcjonistyczne, znasz takich ludzi? Takich trochę sporo znam.
Słyszałam o takich tylko, słyszałam.
Ma wcześniejsze taka osoba na przykład doświadczenia odrzucenia i ma wysoką potrzebę takiej przynależności, no to to już jest taki mechanizm i czynnik predysponujący do tego, żeby wejść w to FOMO łatwiej. Ale uwaga, żeby można powiedzieć, stwierdzić, że ktoś jest uzależniony, musi mieć, badania wskazują na to, że musi mieć więcej niż cztery platformy społeczności, aplikacje społecznościowe, czyli uczestniczyć na tych platformach i być aktywnym i e, mieć takie poczucie, że bez tego po prostu nie może żyć. E, ale są jeszcze czynniki, które mogą to wzmacniać.
Poczekaj, Asia, ale ja tylko jeszcze do tego powiem, że wcale mnie nie zaskakują te czynniki, bo te czynniki to są te same, które wzmacniają wszystkie takie postawy prospołecznościowe, bo i konformizm wzmacniają te same czynniki. Jak mamy niską samoocenę, niską wiarę w siebie, oddamy się za przysłowiowe pięć złotych, żeby ktoś nas chciał, lubił i akceptował.
Mhm.
I to jest też kwestia natychmiastowej gratyfikacji, to znaczy jeżeli ja sama ze sobą nie jestem w porządku, nie czuję się na miejscu, nie wierzę w swoje siły, nie mam jakiejś takiej siły przebicia, no to za tą akceptację, którą dostanę, za te cztery lajki, głaski, jeszcze chwilę temu, nie pamiętam w którym z odcinków mówiłyśmy o takiej potrzebie akceptacji, o tym, że wrzucamy te zdjęcia, oczekując tego, że ktoś nam wyrazi aprobatę w postaci kliknięć. No dzisiaj już Facebook ponoć jest dla boomerów, Asia, tak mówi młodzież, więc pewnie już to nie jest ta platforma, gdzie dzieciaki poszukują tej akceptacji, ale są inne, tak jak mówisz, to nie musi być jedna.
Więc to jest mechanizm, który chyba jest uniwersalny dla wszystkich takich dogłasków, których potrzebujemy jako niespełnieni dorośli, czy, czy też młodzież poszukująca atencji i akceptacji. I właśnie to, to, to nawet nie tyle FOMO, co obecność w tych miejscach po prostu daje nam ten natychmiastowy zwrot i ta serotoninka gdzieś tam skacze, jest super, jest miło. Więc dlatego nie możemy się oderwać.
Dopaminka, dopaminka, bo to jest to samo.
Dopaminka.
Dopaminka, ale dobrze, dobrze, yy, zgadzam się. Ale jeszcze jeden kawałek, zanim skończymy, bo nam się trochę czas kończy, bo to jest, mówiłam, gruby temat. Yy, no tak, czyli można powiedzieć, że satysfakcja z życia ma znaczenie, prawda? Bo jeżeli yy, mamy poczucie wysokiej satysfakcji z życia, no to mniej zaglądamy, mniej mamy tą potrzebę tego pragnienia mimetycznego i szukania tego, co jest u innych, prawda? Więc to FOMO jest wtedy mniejsze. Ale no właśnie, i teraz zobacz, mamy dwie grupy ludzi, którzy są na mediach społecznościowych aktywni i są obserwatorami. Teraz kto ma FOMO bardziej? Ten, kto podgląda, czy ten, kto wrzuca? Zobacz, to jest ciekawe pytanie, ale odpowiemy na nie dopiero w następnym odcinku, bo nam się czas kończy. Co o tym myślisz?
O rany, to teraz Asia wrzuciłaś taką bombę, ja zaczęłam myśleć, a tutaj przerywasz i będę miała FOMO, aż się nie dowiem, jaka jest odpowiedź. No, pomyślimy o tym jeszcze, ale ja bym zwróciła uwagę na to, że to jest taka ludzka potrzeba, to znaczy ta ludzka potrzeba właśnie dogłaskania, atencji. Niestety nie dajemy sobie tego w czasie i w świecie offline, co też wpływa na to, jak bardzo aktywni jesteśmy w tych przestrzeniach cyfrowych, gdzie konstruujemy siebie według swoich marzeń, a niekoniecznie możliwości. I to też trochę opowieść o samotności w gruncie rzeczy, bo, bo mówimy o technologiach, a, a realnie mówimy o samotnych ludziach, którzy pozostają w swoich telefonach zamknięci w różnych światach, co nam daje technologia jako super możliwość, ale też nas zamyka przed innymi, więc tak trochę ze smutkiem i z taką litością bym na to spojrzała, no ale, ale, ale tak, ale może bliżej się przyjrzymy temu w kolejną niedzielę, bo nie wszystko naraz i, i może trochę czasu teraz bez telefonu i bez ekranu, co ty na to?
Brawo! Brawo Justyna, brawo ty. W takim razie widzimy się za tydzień, kontynuujemy temat. Wszystkiego dobrego dla Was i dla Ciebie, dla wszystkich, którzy nas oglądają i chcą coś wiedzieć, więcej dowiedzieć się o FOMO za tydzień, a może i nawet za dwa, bo będziemy ten temat teraz kontynuować. Pozdrawiam serdecznie.
A ty, a tymczasem cyfrowy detoks, odkładamy telefony. Pięknej niedzieli dla Państwa i jak zwykle widzimy się za tydzień. Dzięki Asia, do zobaczenia.
Pa, pa.